Witam wszystkich w kolejnym wideo poradniku dotyczącym floty na sezonie. Przechodzimy do kolejnych zagadnień. Zaczynamy od podstawowego działania floty. Mamy tutaj wyszczególnione, mamy, jest to dominacja na morzu, to przejdziemy w innych poradnikach do tego, blokowanie mostów. Proszę Państwa, na przykład za pomocą floty możemy zablokować taki czy inny most. Musi to być odpowiedni okręt, ale dzięki temu możemy zablokować jakiejś armii, jeżeli mamy tutaj statek, możemy zablokować taki most, żeby armia nie mogła się przemieszczać. Służenie jako most w przypadku kanonierek. Jeżeli postawimy swoją przyjazną kanonierkę, kanonierki to są te brązowe okręty, postawimy sobie tutaj, a armię chcemy przerzucić, to możemy postawić tą kanonierkę w tym miejscu. Ta kanonierka jest bezbronna w razie ataku statku innego. Można przejść na drugą stronę jakby po kanonierce. Jest taka opcja. Blokowanie rzek i portów. Rzek, no to to muszą robić nie kanonierki, a brygi. Na przykład jeżeli postawimy bryga tutaj, no to bez naszej zgody nikt nie przepłynie tutaj do tego akwenu w środku, albo nikt z niego nie wypłynie. Także jest to w pewnym sensie też element polityczny. Można go tak wykorzystać. Do blokowania portów osobny dział, do tego przejdę. Blokowanie cieśnin to w wypadku, kiedy mapa nie jest, yy, to w wypadku, kiedy mapa nie jest wyspą. Ale do tego nie będę przechodził, bo to jest bardzo specyficzne i po prostu nie będę zabierał czasu. Pomoc lub uniemożliwienie desantu, czyli po prostu możemy zrobić tak, jeżeli i, że za pomocą transportowców robimy desant na przykład na kogoś albo w jakieś miejsce, żeby zrobić przemarsz wojsk. Yy, Obrona terytorium, no to się rozumie samo przez się, i pozyskiwanie surowców naturalnych to w wypadku posiadania tych żółtych okrętów, czyli statków kupieckich. Przechodzimy dalej. Jakie w ogóle okręty mamy? Mamy transportowce. Transportowce to są te fioletowe okręty. Na transportowcu możemy mieć maksymalnie pięciuset żołnierzy. I tylu możemy przeprowadzić desant. Kanonierka jest to najmniejszy okręt, to jest takie brązowy. Po prostu ona ma też, jest najmniej wytrzymała i najmniej zadaje obrażeń. Mamy bryga, no to to są te zielone okręty. Mamy fregatę, ja fregaty nie mam, ale tutaj Paceł buduje fregatę. To są te niebieskie okręty, one są największymi okrętami. Mamy jeszcze transportowiec rzeczny, czyli ten biały, który, bo tymi dużymi nie możemy się przemieszczać po rzekach. Nie wszystkimi okrętami możemy się po rzekach przemieszczać. A na przykład transportowcem rzecznym możemy stu pięćdziesięciu żołnierzy zdesantować na rzece. Także jest taka opcja. No i statek kupiecki to jest ten żółty statek, który hmm, który tutaj pokazywałem wcześniej na mapie. Coś takiego, nie? Dobra, przechodzimy dalej. Yy, oczywiście okręty, żeby je wybudować, to, to nie jest tania sprawa, bo ja po prostu powiem, z czego się składają okręty praktycznie wszystkie. Są to deski, żelazo, węgiel, wełna, marynarze, no to to są po prostu zwykli żołnierze, których przeznaczamy na flotę, i łuki dla marynarzy. Jest też oczywiście okres budowy, bo to nie jest tak, że mamy wszystkie surowce, to idziemy i zestawiamy statek. Statek buduje się z czasem, czyli tam powiedzmy uiściliśmy wszystkie potrzebne rzeczy na statek, to wtedy budujemy ten taki przecięty wzór, który wam pokazywałem, taki, że statek jest w budowie. I na przykład w przypadku bryga, który te zielone, które się budują, on ma okres budowy aż dziewięciu dni. Także przez dziewięć dni nam się taki bryg buduje, zanim on będzie w takiej formie po prostu, że on siedzi w porcie już, nie? Yy, mamy coś takiego jeszcze jak opcja, że za pomocą punktów wpływu wydajemy dwadzieścia pięć punktów wpływów i możemy transportowca, bryga i fregatę yy, o jeden dzień przyspieszyć. Nie można wszystkich okrętów, można tylko ten transportowiec, bryg i fregatę. O jeden, jakby jest limit na jeden statek, czyli nie możemy sobie o jeden dzień, o jeden dzień, o jeden dzień, tylko na jeden statek możemy przyspieszyć go maksymalnie o jeden dzień za pomocą dwudziestu pięciu punktów wpływów. Mamy jeszcze, tylko wspomnę, coś takiego jak lodołamacz. Nie będę o tym mówił, możecie się domyślić, do czego to jest. W przypadku, jeżeli mapę mamy y, oblodzoną i chcemy przepływać przez te oblodzone tereny, no to wtedy potrzebujemy takiego upgrade'a do kanonierki czy do innego statku, jakim jest lodołamacz, ale nie będziemy na ten temat teraz rozmawiać, gdyż najprawdopodobniej po prostu takiej sytuacji nie będzie. Mówię tylko, że w razie W może tak zdarzyć. Dobra. No to myślę, że na tyle. Potem przejdziemy do kolejnych yy, poradników ze statków kupieckich i tak dalej, i tak dalej. Także dzięki wszystkim i cześć.